Zatem witam ponownie w Karpackiej Troi. Dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat nieco zbliżony do kultury, ale też nieco wyodrębniony jak temat sztuki. Sztuki, która miała miejsce w zamierzchłych czasach i jak to się rozwinęło obecnie. W zasadzie ludzie nie potrzebowali sztuki do życia, można by tak powiedzieć. Przynajmniej nie miała ona praktycznego zastosowania. W zasadzie, <laughs> ogólnie rzecz biorąc oczywiście, ponieważ te wszystkie naczynia, dzbanki, misy, wszelkie wyroby ceramiczne miały charakter głównie użytkowy i o to chodziło, żeby je wykorzystać w pełni walory tych produktów. Natomiast zdobiennictwo to już była kwestia drugorzędna. Natomiast ludzie z potrzeby takiej wewnętrznej skłaniali się jednak do zdobienia tego wszystkiego i tak właśnie rozwijała się ta gałąź rzemiosła artystycznego. No i też często te funkcje praktyczne były niezbędne do życia, były dekorowane pod różną postacią i każda kultura wytworzyła jakiś swój własny zwyczaj, swoje własne wzorce do odróżnienia się od innych w tych wyrobach, które oni akurat stosowali.
Więc to ich odróżniało od pozostałych plemion, od pozostałych, można nawet powiedzieć, narodów. Sztuka też miała troszeczkę inne znaczenie, ponieważ broń też nie musiała być dekorowana, ona miała być skuteczna. Natomiast ludzie wprowadzali jakieś emblematy, jakieś inskrypcje, jakieś motywy, które miały w jakiś sposób no, także określać przynależność plemienną, przynależność do grupy i w jakiś sposób miało ich identyfikować, ale niekoniecznie też. Niejednokrotnie było to wyraźne zdobnictwo, które służyło jeszcze pogłębieniu tej estetyki. W tej chwili to wszystko troszeczkę się zmieniło. No ale ta sztuka nie zawsze też była do końca taka praktyczna, chociaż często właśnie miała to zastosowanie w tym rzemiośle, natomiast nie zawsze tak było, ponieważ też tarcze były na przykład dekorowane, sztandary i tak dalej, więc to identyfikowało także ludzi, skłaniało do przynależności jakiejś plemiennej, do identyfikacji z jakąś grupą, rodziną, grupą, społeczeństwem i tak dalej. No i to przetrwało troszkę do naszych czasów. Także w takich skwerach religijnych ta sztuka też nie miała zupełnie praktycznego zastosowania, ponieważ często właśnie galerie to były świątynie, więc w dawnych czasach świątynie były takimi współczesnymi galeriami, które no, miały ten charakter religijny, ale też były niektóre zdobienia świeckie, które były tam zawierane i w ten sposób artyści mieli możliwość wystawienia swoich prac na widok publiczny. No w tej chwili to wszystko się zmieniło, ponieważ zostało to wszystko jak gdyby rozdzielone, oderwane, więc w tej chwili naczynia nie mają takiego charakteru, ponieważ mają wyłącznie charakter praktyczny. Więc bardzo mało naczyń jest projektowanych w ten sposób, żeby być wizualnymi, przyjemnymi dla oka czy rzeczami ładnymi. One mają wyłącznie charakter taki użytkowy. Dlatego no, sztuka jak gdyby oderwała się i nadała sobie własne znaczenie. No i teraz mamy obrazy czy rzeźby niekoniecznie związane z tym charakterem użytkowym. No i tak to właśnie dzisiaj wygląda, dlatego nastąpiła ta rozbieżność bardzo wyraźna, chociaż jeszcze pewne pozostałości są.
i są w jakiś sposób kontynuowane. Na przykład zdobi się ręcznie porcelanę, zdobi się inne przedmioty użytkowe, rzeźbi się niektóre meble. No i to są rzeczy bardzo cenne, ponieważ wymagają jednak tego kunsztu artystycznego i tej wprawy w powielaniu tych wzorów, czy nawet tworzeniu wzorów indywidualnie. Uprzemysłowienie głównie nadało tym rzeczom użytkowym charakter taki uniwersalny i zarazem pozbawiło je części dekoracyjnej, więc tutaj nie mamy do czynienia już z wyodrębnionymi poszczególnymi egzemplarzami, które były niepowtarzalne, tylko mamy hurtową produkcję czegoś, co jest zwielokrotniane i dlatego to nie ma już takiego wymiaru, jak miało w dawnych czasach, kiedy wszystko było robione ręcznie i musiało pozostawiać indywidualny charakter. Często nawet te wyroby były sygnowane w jakiś sposób swoimi własnymi oznaczeniami. Artyści po prostu podpisywali swoje wyroby, żeby je odróżnić od innych. I tak samo wytworzyła się pewna kultura, która była odmienna od pozostałych kultur, dlatego że powielała jak gdyby te wzorce, natomiast one były i tak w zastosowaniu unikatowe, ponieważ każdy wzór, mimo że się odwoływał do jakiejś tam formy, nie był szablonowy. I to należy podkreślić, że to wszystko miało taki charakter, więc ludzie nie musieli tego wszystkiego jak gdyby dekorować, nie musieli to wszystko ozdabiać, natomiast to wynikało z potrzeby ducha i z potrzeby takiej estetyki, z potrzeby piękna. I dlatego to jednak funkcjonowało. No i to było cenione, było nabywane i było pielęgnowane, więc to były rzeczy cenne, w przeciwieństwie do tych obecnych czasów, kiedy tych rzeczy cennych mamy bardzo mało i niestety nie są one tak powszechne jak w dawnych czasach, że ludzie mogli sobie, oczywiście zamożniejsi mieli więcej tych rzeczy, albo ładniejsze tych rzeczy, albo te rzeczy, które wymagały więcej pracy, nakładu pracy, lepszego zdobnictwa, lepszych materiałów i tak dalej. Natomiast przeciętny człowiek też mógł sobie jednak na to pozwolić. Tak to właśnie wszystko miało, tak to wszystko się rozwijało aż do obecnych czasów i obecnie mamy zniszczenie tego wszystkiego, bo trzeba o tym powiedzieć, że sztuka w tej chwili też przyjęła formę taką szablonową, sztampową i nie pozostawia takiego śladu indywidualnego. Dlatego wielu artystów nie jest cenionych. Natomiast ci, którzy pracują na potrzeby kultury i kreują tą kulturę w dalszym ciągu, nie są doceniani. I tak to właśnie <laughs> się zmieniło na przestrzeni wieków. No więc trudno się dziwić, że w tej chwili mamy do czynienia z nicością. No i ludzie też nie potrzebują czegoś wyższego, potrzebują tych rzeczy na takim poziomie minimalnym, czyli praktycznym, tylko i wyłącznie bez tych walorów dodatkowych, które jednak wynikały z pewnej estetyki, z pewnego piękna, wynikały z
Potrzeby serca i ducha.